Ja do tych motocykli podchodziłem sceptycznie. Pierwszy etap obojętności. Wszystko jest łatwe, proste, przyjemne. No jakie? No ja wolę sporty, moje radkowe sporty. Drugi ciekawości z nadzieją. Tu jest koło przednie, tu są hamulce, tu jest silnik, tu jest bak i tam jest tylne koło. No wszystko mają na miejscu. I mikro rozczarowanko. Nie mają jednej rzeczy. Wiesz czego nie mają? Charakteru nie mają. Charakteru nie mają. To są moje takie trzy etapy w tych motocyklach.
Jedziemy do Zielonej Góry, do Hutnika, do Radka, żeby nagrać Kawasaki, ale nie jedno Kawasaki Z dziewięćset, tylko dwa Kawasaki Z dziewięćset, jedno S E i jedno w wersji R S. A jedziemy do Radka dlatego, że jak w zeszłym roku z nim nagrywaliśmy materiał o najfajniejszych projektach Apex Clanu, to Radek powiedział, że właśnie jeździł na Z dziewięćset, którego zresztą projekt zrobili i był bardzo fajny. Mówi, że bardzo mu się spodobał ten motocykl, więc wpadliśmy na to, że mamy dwie takie fajne Zety. Pojedziemy do Radka, polatamy z nim na, tym, na tych motocyklach, no i oczywiście porozmawiamy o tych motocyklach. To są takie dwa różne designy, dwie różne epoki i ja jestem ciekawy, który motocykl wybierze Radek. Teraz, jeszcze nimi nie jeździłeś.
No.
Którego byś wybrał teraz?
No ten by wybrał, już, już mam swoje lata, już nie jestem, wiesz, już nie słucham disco polo.
Jesteśmy dzisiaj u Radka w Apex Clanie. I Radek zawsze, przynajmniej dla mnie, myślę, że dla większej części motocyklówki jest takim wyznacznikiem designu, jeśli chodzi o motocykle. Zajmujesz się oklejaniem, oklejasz te motocykle, już zrobiłeś ich bardzo, bardzo dużo i też między innymi zrobiłeś Z dziewięćset i kiedyś powiedziałeś, że ci się to Z dziewięćset podoba.
I wyobraźcie sobie, że to był chyba najlepszy motocykl, bez kitu, jakim w życiu jeździłem.
No.
Jest fenomenalny, po prostu taki miękki, takie czucie. Ja sobie tak mówię, dobra, jadę, wyjechałem tutaj na skrzyżowanko, odkręciłem, troszeczkę piaseczku było, dupką rzuciło. Udało mi się parę razy coś tam gdzieś odkręcić, na jakimś zakręcie, poślizgnąć się, przyhamować i tak dalej. I yy, zauważyłem, że ten motocykl jest łatwy. I to spowodowało, że doceniłem.
I teraz tak, słowo łatwy. Mamy prawie litrowy motocykl. Ja wiem, ty jesteś wyznawcą mówienia tego, że jeśli chcesz, to se kup litr na początek, jak nie, to se kup e, prom kosmiczny.
No i cztery litry se kup. <laughs> No, no dokładnie.
Zgadza się, jak to kiedyś powiedziałeś. dziewięćset czterdzieści osiem pojemności. Tutaj ta sama pojemność, bo w sumie silniki są do siebie zbliżone. sto dwadzieścia pięć koni i w tym momencie muszę Ci przyznać rację, że tak tym motocyklem jeździ się bardzo łatwo.
Słuchajcie, kiedyś e, bodajże Clarkson powiedział to o Lamborghini. Kiedy e, Audi przejęło Lamborghini, to powiedział, że Audi Lamborghini dało serce. Wtedy silniki pakowali tak jak w Audi. Ale zabrało, wiecie co? Duszę. I wydaje mi się, że w tych motocyklach brakuje charakteru.
Dobre. Naprawdę powiedziałeś pierwszy raz, jak ja Cię znam tyle lat, coś mądrego.
Bo mnie nie słuchasz, bo mnie nie słuchasz, czas zacząć.
Tak, ale idąc właśnie w stronę tej duszy, tutaj mamy model, który faktycznie jest takim, no, współczesnym nakedem mimo wszystko. Ja na przykład tą stylistykę Kawasaki, mi się osobiście ona zawsze podobała. Od modelu Z siedemset pięćdziesiąt, osiemset, dziewięćset, nawet Z tysiąc był jeszcze bardziej taki drapieżny. Ale patrząc na te dwa motocykle, mimo wszystko ja się skłaniam bardziej ku modelowi R S.
Ja uważam, że stylistyka w ogóle Kawasaki to jest oczywiście moja opinia. Najbardziej prawidłowa oczywiście, bo ja mam najzdrowsze opinie i te najbardziej wyważone i najlepsze. Kawasaki jest zwyczajnie brzydkie. Dla mnie to jest design, tak jakby nie można było zamknąć esencji samej w sobie, trzeba by było na siłę jeszcze coś dorobić. Tak jak kiedyś się dokładało do Opla Astry ten spoiler z tyłu. No nie, to dla mnie właśnie to jest mniej więcej design Kawasaki. Natomiast po drugiej stronie też jest Kawasaki. I to Kawasaki już trochę inaczej wygląda. Ja uważam, że to jest dojrzały design. Kawasaki usunęło po prostu z tego motocykla wszystkie te niepotrzebne śmieci tam, te, tam, co, to, to wszystko to, co tutaj odstaje, oni to wzięli i, i usunęli to. I powiem Ci, że tak naprawdę to ratuje ten motocykl. Charakter, mimo tego, że bardzo gładki i tak dalej, jak Jason Statham, a tu, kurwa, nie wiem, co to jest. I wydaje mi się, że ten motocykl zyskuje więcej, mimo tego, że wolałbym ten silnik. A, e, znaczy ten silnik tu, ze, ze, zestrojenie, tam powymieniałbym parę rzeczy.
Czyli wizualnie ogólnie idziemy w tą stronę. Jestem młody ciałem, stary duchem, R S wizualnie, wyglądowo mi się bardzo podoba.
Jak jechałem tym za tobą, nie żebym patrzył na twoją dupę, ale wyglądała znacznie lepiej na tym motocyklu niż na tym.
Ale też zaczęliśmy właśnie mówić, jak się tym motocyklem jedzie.
Teraz musimy, Radek, jechać kulturalnie, przepisowo, z odpowiednią prędkością. I T P, I T D, i ram tam tam.
Co ty tam pierdolisz?
Ten sam silnik, trochę inna moc, tu jest ta moc wcześniej i to mi się bardziej podoba, bo faktycznie dzięki temu mamy to, że on jest żwawszy dużo szybciej, ale też jeśli chodzi o dalsze się wkręcanie, no to tutaj jakby działa to lepiej. To jest wersja S E, czyli Special Edition. Inne zawieszenie, między innymi z tyłu mamy Ohlinsa, zawieszenie takie bardziej sportowe.
<laughs> Jedziemy takimi drogami, że po prostu no niezbyt dobrej jakości, tak delikatnie mówiąc. Trochę dziurawe. A te motocykle mają takie zawieszenie raczej bardziej sztywniejsze. To tu się jedzie, no bardzo dobrze, bardzo dobrze się jedzie.
No tutaj to zawieszenie jest wciąż takie, nazwijmy bardziej klasyczne, chociaż
Ja bym nazwał rozklekotanym. On robi wrażenie takie, jak się zmienia biegi, oczywiście robi się to bardzo surowo. Słyszysz, jak one się zmieniają. Jednym słowem, surowszy jest, surowszy jest.
tak. Mimo wszystko powiedziałeś, że pod pewnymi względami tym się jeździ lepiej, bo się jeździ łatwiej, ale mimo wszystko teraz przyznałeś, że pod tym względem i tak byś wybrał tego.
I, a co ja na początku powiedziałem? Że te motocykle mają wszystko oprócz charakteru. Żeby zaraz mnie nie napadli wszyscy właściciele Kawasaki. O, Hutnik, ty głupi jesteś. No, czasami je...
Kawasaki nikt nie jeździ, nie?
Nie wiem, no jeżeli ktoś jeździ, <laughs> jeżeli ktoś jeździ, to chodzi o to, że Te dwa motocykle są w porządku. Jest zaawansowana technologia, fajne komputerki tam, tutaj coś, jakieś zawieszenie Ohlinsa i tak dalej. Wszystko jest super, tylko nie ma charakteru, nie ma jakiegoś czynnika, który powoduje, wiesz, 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 wiesz o co mi chodzi.
Nie, właśnie nie, o to ci...
No. Jest, musi być, musi być jakiś taki czynnik, który, wiesz, powoduje, że konar płonie.
To palec cię boli?
Yy, brakuje mi tego, dlatego wyciągam z tego motocykla tyle, ile mogę, takich, tej autentyczności, no nie? I no właśnie to mi się wydaje. Na przykład spodobała mi się ta nieprzewidywalność. Ja mam duże wymagania. Ja chcę, żeby motocykl albo mi, nie wiem, no coś, ja chcę coś przeżyć na motocyklu. Za każdym razem jak wyjeżdżam, chcę coś przeżyć.
Dlatego się tyle wywalałeś na torze.
Kurwa, zawsze coś. Ale zobacz, jakie są małe hamulce. Jak wciśniesz, zobacz, tu są większe, tłoczkowe?
Nie, są takie same.
Nie, ja, nie, takie same są?
Aha.
I tu masz ile, ile tłoczkowe?
Tak.
Raz, dwa, cztero, ta, tak, po drugiej stronie, no.
Cztero.
A tu?
Też cztero.
Zaciski sygnowane są e, piękną włoską marką, czyli Brembo.
Ale tylko z przodu. Tak, pompa Nissina i jeszcze w sumie z takich e, różnic to pojawia się oplot z przodu.
A tutaj no, jest naznaczony Kawasaki, ale tam gdzieś pojawiają się napisy. E...
I tu jak je hebel, to nie wiesz, czy się zatrzymasz. Zobacz, jest zaskoczenie, element zaskoczenia. A tutaj, no raczej się zatrzymasz.
Nie, no to powiem Ci, że jakby ja takiego wrażenia nie miałem. Jakby dla mnie hamulce w jednym i w drugim działają bardzo, ale to bardzo dobrze. I to niezależnie, czy mówimy o przodzie, jak i, i o, o tyle.
Nie, no A B S działa, A B S działa, tak.
A z takich elementów akcesoryjnych, jeśli chodzi o wygląd, o silnik i o brzmienie, tak to w jednym i w drugim przypadku mamy Akrapa, są to akcesoryjne wydechy.
Wydeszek, wydeszek.
I S E, szczerze mówiąc, ja tego wydechu nie słyszę. I to niezależnie, czy jadę szybko, czy jadę wolno. Jest ładny wydech i, i tyle. A w R S-ie faktycznie jak śmigałem przez miasto tym motocyklem, ale do odciny żeś poszedł, kurwa.
Ja, a, ale, mm, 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 mm. Teraz pani myśli, że to, myśli, że to na nią.
A ja pani teraz myśli, ale debile. Podobał mi się ten dźwięk, ale jak wjechałem na S-kę, to już za bardzo wydechu nie słyszałem i mi osobiście to się podobało, bo przynajmniej mnie to nie męczy.
Dobra, co jeszcze możemy złego powiedzieć o tych motocyklach?
A co dobrego?
Znaczy, no, to musielibyśmy skończyć odcinek.
<laughs> Pozycja!
Pozycja, no i to jest element, który bardzo mocno od siebie te dwa motocykle odróżnia. Na Z dziewięćset S E jest taka bardziej sportowa, bardziej drapieżna i bardziej nawołująca do tego, żeby jechać nim szybko i żeby kłaść się w każdym kolejnym zakręcie. Ale też co za tym idzie, no ta pozycja po prostu jest mniej wygodna w porównaniu do tego, co jest na R S C.
Ja teraz jak siedzę sobie na R S C, to mam po prostu spokój.
Jadę sobie stówkę, jestem wyprostowany, nogi odpoczywają po całym dniu chodzenia, jeżdżenia motocyklem. Nic mi tu nie przeszkadza, nic tu nie, nic się nie trzęsie.
Ale teraz powiem wam ciekawostkę. Nie przytyłem jakoś bardzo. Nie, nie wracajcie do odcinków sprzed tam trzech czy czterech lat. To nie będzie dobre. I opór powietrza, który stawiam na tych motocyklach, już zaczyna robić <laughs> pewnego rodzaju e, wrażenie.
Wrażenie.
Ci powiem, już przy stu sześćdziesięciu to już zaczyna być walka. Walka jeszcze nie o przetrwanie, ale już taka, takie przepychanki się z motocyklem, takie wiesz.
Pytanie, czy to ty walczyłeś z nimi, czy one z tobą. Ale mniejsza, Radek, pozycja.
Ale...
Tutaj mamy bardziej sportową i musisz to przyznać. Tutaj jest bardziej wypostrowana, klasyczna, ale o coś innego chciałem zapytać. O coś ważnego, bo jesteś niższy ode mnie i nie mów, że jesteś tego samego wzrostu. Ja mam metr siedemdziesiąt dwa, a ty ile masz?
<laughs> Boże, jak, jak ciężko mu się... Prawie tyle samo.
Kłamie. Dwa centymetry różnicy w kanapie. Dyndały ci tu nóżki?
Nie, tak... Yy, nie.
Dyndały, bo widziałem. Jest różnica w samej pozycji i też kanapa. Tam jest wygodniejsza, bo jest klasyczna kanapa.
E, tak, bardziej wyprostowanym się jeździ, ale mówię, turbulencje to mi tak, ale wiecie co zrobiłem?
Ty tu, tu dole.
Tak. I mówię, większa płaszczyzna będzie działać jak docisk, plecy, nie? I załatwione.
W przypadku Zeciora te większe prędkości nie mają problemu, jedziemy faktycznie stabilnie, a tutaj w pewnym momencie przy tam prędkości na niemieckiej autostradzie sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt trochę ten przód tak zaczął pływać. To nie jest motocykl stworzony do takiej jazdy, więc yy...
Nie, to bulwarówa jest, ale nawet mam wrażenie, że i jeden, i drugi to jest bulwarówka. Jedziesz tutaj, pokręcisz się trochę, gdzieś przejedziesz w większym mieście, może troszeczkę więcej mocy.
Mamy tutaj cztery mapy.
A u mnie tego nie ma.
Sport, Road, Rain i jeszcze jest mapa Rider, gdzie możemy sobie podpasować pod siebie ustawienia. Ale jeśli chodzi o elektronikę, to tutaj jest coś, czego brakuje. Przynajmniej tak mi się wydaje, że w tych pieniądzach w jednym i w drugim motocyklu mogłoby to już być. A jest to co, Patryk?
Chodzi o quick shifter.
Tak, my staliśmy się bardzo wygodni i się przyzwyczailiśmy do quick shiftera. I myślę, że to też trochę jest wina tego, że nam tego, tego quick shiftera tutaj w tych motocyklach brakuje.
To ja wymagam od motocykli posiadania jakiegoś elementu, który będzie go wyróżniał. I powiem Ci szczerze, znaczy przywiozłeś motocykle, ja byłem nastawiony na to, że one no, będą mi dość obojętne.
motocyklowe, no.
Będą miały koła, silnik i hamulec i się nie zawiodłem. Mam pewnego rodzaju wyobrażenia o tym, co ma mi dać motocykl. Ja bym chciał się trochę bać. Ja chciałbym się trochę bać. Ja bym chciał, żeby on był trochę nieodkryty. Ja bym chciał przeżyć, ja chcę zabrać motocykl i przeżyć z nim przygodę życia. Te dwa motocykle po prostu nie są dla mnie. Właściciele kochani kawa, kawasacior, kawasaciorscy, macie super motocykl.
Kawasaki,
Kawasacierze? Wy macie spoko motocykle, natomiast ja uważam, że troszeczkę oczekuję czegoś więcej. To są fajne urządzenia do przemieszczania się, spoko. Natomiast yy, brakuje mi Brakuje mi w nich pewnego, pewnego charakteru. To, to jest taki spory minus jak, jak dla mnie, nie?
Ciekawostka jest taka, że w większości ludzi, z którymi gdzieś tam rozmawiam, czy gdzieś tam się to wyświetla, by wybrali ten motocykl, bo im się przede wszystkim podoba wizualnie, ale mimo wszystko po drogach dużo więcej jeździ Z dziewięćset.
A ja ci powiem dlaczego.
No.
Bo to niby wygląda lepiej, niby ma lepszy silnik. Mam wrażenie, że może nawet rozstaw osi jest troszeczkę krótszy, bo on jakiś taki zwinniejszy jest. Te wszystkie rzeczy się zgadzają. I, i co? Jest tańszy.
Tak, jest tańszy, to jest fakt. R S w wersji tej, którą mamy sześćdziesiąt osiem, Z dziewięćset S E pięćdziesiąt dziewięć, więc jest różnica. Tu jednak no, płacimy trochę za design, za ten old school, e, za elementy, które są pewnie też troszkę inaczej wytwarzane i jeszcze parę innych rzeczy, więc jednak old school dzisiaj jest w cenie. To w takim razie, jaki motocykl, jakim motocyklem chciałbyś się przejechać i twierdzisz albo myślisz z tyłu głowy, że zrobiłby na tobie wrażenie i by chciał cię zabić?
Ale nie, wiesz co, nie trzeba szukać daleko, bo ludzie mówią tak, a motocykl, na przykład, nie wiem, Kawasaki się psuje? Jaką ma opinię?
Nie, japońskie motocykle raczej ogólnie mają dobre.
Raczej się ogólnie nie psują, no. Czyli już wiesz na pewno, że nie będzie żadnej przygody po drodze, nie?
Czyli następny motocykl musi być dla Ciebie przygodą i musi się bardzo dużo.
Opowiem Ci o motocyklu. Kawasaki Z dziewięćset jest y, bardzo popularnym motocyklem. Jego atutem jest to, że on jest łatwy, on jest rowerowy, on jest łatwo dostępny dla każdego. Wsiadasz w salonie Kawasaki na niego, kupujesz i jedziesz. Nie musisz szukać, nie musisz się zastanawiać i tak dalej. Po prostu łatwo się przyzwyczajasz. Dla jednych to jest minus, jak dla mnie, dla drugich to jest przeogromny plus. Myślę, że tych, dla których jest to plusem, jest znaczna większość, bo o tym świadczy ilość sprzedanych egzemplarzy i ilość Z dziewięćset, które jeżdżą po prostu po ulicy. Ten motocykl po prostu układa się pod rękami wielu ludzi i myślę, że jest na tyle uniwersalny.
A jeśli boicie się, że to jest dziewięćset, a prawie litr, to macie tutaj cztery mapy, możecie dostosować motocykl pod siebie i z czasem te mapy zwiększać, zwiększać też ich moc. I dzięki temu motocykl jest jeszcze bardziej dostępny. A jeśli szukacie jednak czegoś klasycznego, czegoś, co mi skradło serce i nie tylko pod względem wyglądu czegoś klasycznego, to R S jest jak najbardziej dla Was.
Teraz piję tylko wodę, bo na diecie jestem.